Słuchaj, Cukin, kolejna niesamowita praca, tym razem w Złocieńcu. Dwa dni czy trzy dni pracowałeś nad tą pracą?
Ym, trzy.
I no i co możemy teraz podziwiać? Co udało się zrobić?
Jest y, zamek w Złocieńcu, którego już nie ma, a tak naprawdę można powiedzieć, że już jest. I ludzie, którzy przychodzili, oglądali tabliczkę dwadzieścia centymetrów na dwadzieścia centymetrów, y, jak wyglądał ten zamek. Teraz y, mogą pięćdziesiąt metrów od ruin tego zamku mogą stanąć yy, i poczuć się, jakby przenieść się do tamtych czasów, kiedy to było. Osoby starsze, które tu mieszkały, które były w tych miejscach, e, mówią, że czują bardzo wielki sentyment i czują się, jakby się przenieśli do tamtych czasów. E, mural jest jeszcze jest podkręcony, że jest wyraźny, bardzo to nie jest jakieś stare zdjęcie wydrukowane na wielki format, tylko są pełno jest detali, pełno rzeczy ukrytych. Naprawdę można tutaj robić fajne zdjęcia sobie z powrotem po tylu latach.
Pracowite wakacje zaczęły się, pracowicie. Ile już w tym roku murali zrobiłeś i gdzie można podziwiać twoje prace?
Jak kiedyś, powiedzmy siedem pięć lat temu malowałem codziennie, tu, tu w mieszkaniach, tu w restauracjach, tutaj trochę murali, to teraz staram się malować raz na półtora tygodnia. Raz na półtora tygodnia maluję jakiś mural praktycznie albo coś. No i teraz jeden, ale konkretny, który jak maluję w mieszkaniach, to widzą tylko te osoby, które mają ten mural w domu. Jak maluję na zewnątrz, to widzą wszyscy przechodnie, turyści, więc ja wolę, tak jak tu muzyka jest wielki koncert zagrać na wielkiej scenie, jest pełna publiczność, tak samo dla mnie to jest rusztowanie z moją sceną i tam mam publiczność. Tak jak tutaj siedzę w domu sobie, a mam w różnych miastach swoje murale, to czuję, że cały czas moja muzyka gra, yy, czyli moje obrazy można zobaczyć.
Generalnie bardzo, bardzo kolorowy mural, bardzo dużo wnosi w to miejsce i ożywia je. Czy przeszkadzali ci mieszkańcy? No bo wiedzieli wszyscy, że będziesz malował.
Nikt nie przeszkadzał, wszystko jest pozytywnie, fajnie właśnie wysłuchać różnych opinii. Może jeden jakiś menelek był, który tam zaczepiał przez godzinę, ale został pogoniony i teraz tak naprawdę e, Czuję pełen luz. Nie mogę się doczekać, kiedy ściągną rusztowanie i wtedy tak naprawdę ten mural będzie żył.
Dopiero będzie można zobaczyć ten, ten efekt.
Czekam na zdjęcia, czekam na zdjęcia yy, i hasztagi tego muralu. Zaraz będę musiał jeszcze go oznaczyć, tak żeby ludzie sobie robili zdjęcia i wtedy jest żyć, życie będzie, żyćko będzie.
Pozostaje nam zaprosić do Złocieńca, żeby zobaczyć swój mural kolejny.
Tak, tak, jest mural konkretny z prawdziwego zdarzenia, efektowny, trójwymiarowy i bardzo ważny, bo czujesz, że to jest coś więcej niż mural, niż jakieś tam ptaszki. To jest na nowo wybudowanie budynku bez użycia szpachli i cegieł.
Zapraszamy do Złocieńca.
Ja też zapraszam.